No cześć, siemanko, z tej strony Pablitoo i witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z serii Wydrzasta Pielęgnacja, czyli omówimy sobie tutaj jakieś kosmetyki, a w zasadzie nie jakieś, tylko opowiem o moich ulubionych kremach do rąk, takich, które ja stosuję na swoje suche dłonie, a teraz w dobie pandemii, koronawirusa, tego, że cały czas dezynfekujemy ręce czymś z alkoholem, który dodatkowo je wysusza, myślę, że może się to okazać pomocne i przydatne. I dodatkowo poruszę tutaj kremy, które w zasadzie dwa z nich, przedstawię trzy. O jednym już nawet wspominałem. Dwa myślę, że mogą być trochę średnio znane, przynajmniej ja nie znalazłem żadnej recenzji żadnego z tych produktów na YouTubie, więc myślę, że może być to przydatne, a są to, uważam, naprawdę produkty, które są godne polecenia i poświęcenia im uwagi. Także jeżeli jesteście ciekawi, to serdecznie oczywiście zapraszam Was na odcinek. Pierwszym produktem, jaki chciałem przedstawić, jest welwetowe masło do rąk z marki Artego. I jeżeli jesteście w temacie, to na pewno kojarzycie Artego bardziej z produktami do włosów, z koloryzacją, z farbami. Natomiast bardzo mało osób wie, że Artego wypuściło też w swojej serii Rain Dance, czyli serii, w której dominują naturalne składniki organiczne, między innymi właśnie masło do rąk. I jeżeli mam być szczery, ja się o nim też dowiedziałem w zasadzie przez moją koleżankę, która właśnie mi je serdecznie poleciła, że powinienem sobie je wytestować. I po pierwszym użyciu ja od razu sobie zakupiłem całą butelkę. Tutaj jest 75 ml i zarówno jak ja ją kupiłem, później pokazałem to masło mojej mamie i też zapragnęła od razu je mieć, więc dostała je ode mnie w prezencie, dostała je w prezencie nawet moja babcia, więc to jest faktycznie produkt, który nie tylko mnie zachwycił, ale też moją mamę i moją babcię. A co jest w nim takiego dobrego? Przede wszystkim to, że jest na naturalnych składnikach. I faktycznie ma taką konsystencję takiego masła. On tutaj jest z pompką. Normalnie wyciskamy je sobie na dłoń. Ale pod wpływem ciepła to masło zamienia się w olejki. I co jest w tym fajne, to to, że po pierwsze te olejki nie są tłuste, to masełko bardzo szybko się wchłania w dłonie i tak naprawdę od razu możemy sięgnąć po telefon, możemy od razu przejść do wykonywania takich czynności podstawowych. Nie zostawia tłustych śladów i naprawdę pozostawia te dłonie super nawilżone. One w ogóle mają taką jedwabistą później strukturę, że tak można powiedzieć, i naprawdę są bardzo przyjemne w dotyku. Pięknie pachnie, to jest taki słodkawy zapach. Ciężko to porównać do czegokolwiek, ale naprawdę zapach jest bardzo przyjemny. On w swoim składzie między innymi ma tutaj olejek jojoba, olejek marula i wosk karnuba i naprawdę bardzo fajnie się sprawdza, jeżeli chodzi właśnie o suche dłonie.
Ja na przykład go noszę w plecaku i tak naprawdę to jest chwila, moment, nie muszę bawić się z żadną tubką, nie muszę bawić się z wyciskaniem, zamykaniem, czy później czekaniem, aż to wszystko chłonie, żebym mógł dotknąć plecaka siebie bez obawy, że zostawię tłuste plamy. On bardzo szybko się wchłania. Właśnie najważniejsze w nim jest to, że posiada tą pompkę, która jest naprawdę bardzo wygodna. Jeżeli miałbym powiedzieć w sumie o jednym, jedynym minusie tego produktu, to to jest to, ja już go mam tutaj około połowę. I niestety, i to nie jest tylko w moim przypadku, ale ta pompka po prostu po pewnym czasie, nie wiem czy ona się zapycha, ale po prostu przestaje dozować. Z tym, że jest na to rozwiązanie, bo tak naprawdę wystarczy sobie to odkręcić i wtedy tutaj możemy sobie jak najbardziej tą resztę tego masła ciągnąć poprzez tą pompkę. No i tak naprawdę sobie możemy to wsmarować w dłonie. Tak jak mówię, on się bardzo szybko wchłania i naprawdę, jeżeli chodzi o zapach, te ręce są takie odświeżone. To jest taki słodkawy zapach, taki lekko kwiatowy, ale myślę, że on zarówno właśnie mężczyznom i kobietom przypadnie do gustu, bo jest taki bardzo uniwersalny, ale taki odświeżający. Więc to jest pierwszy produkt, który chciałem Wam polecić i naprawdę uważam, że warto się za nim rozejrzeć. Produkty marki Artego możecie kupić w sklepach fryzjerskich Fale Loki Koki. Także jeżeli powiecie, że chcielibyście masło do rąk z Artego, to na pewno już panie będą wiedziały, o co chodzi, bo w zasadzie jest tylko taki jeden. Także numer 1 polecam. Kolejnym produktem, o którym chciałem opowiedzieć, jest masło do ciała marki Marrakech. To jest marka w pełni wegańska, oparta na naturalnych składnikach. Wszystko jest tutaj właśnie pochodzenia naturalnego, nie jest testowana na zwierzętach, także naprawdę super. Nie zawiera w sobie parabenów, nie zawiera w sobie alkoholu czy sztucznych barwników, także naprawdę zdrowa mieszanka. I jeżeli chodzi o to masło, mamy tutaj większą pojemność, bo to jest 237 ml, także to już jest taki słoiczek. Co jest w nim fajne? Po pierwsze ma bardzo orientalny zapach, między innymi tutaj jeżeli chodzi o nuty zapachowe, to to jest aloes, to są owoce dzikiej róży. Wygląda w ten sposób, ma taki delikatnie kakaowy kolor. I jeżeli chodzi o jego wchłanianie się, to też tutaj wchłanianie jest ekspresowe. Ja go często stosuję na dłonie, ale to jest ogólnie masło przeznaczone do ciała i właśnie na takie obszary, które najczęściej właśnie wysychają, więc między innymi na łokcie, można je sobie stosować na stopy, no i ogólnie po prostu można sobie nim nawilżać ciało, więc nadaje się do tego naprawdę bardzo dobrze. Pozostawia uczucie takiej naprawdę fajnej, miękkiej skóry, więc no to jest ogólnie bardzo dobry produkt. Ja uwielbiam to masło. On tutaj między innymi zawiera też sobie witaminy B5, witaminy E, ma w sobie olejek jojoba, olejek z konopi, olejek arganowy. Strasznie dużo tego tutaj tak naprawdę jest i to wszystko jest składnikami aktywnymi. To nie są rzeczy, które są gdzieś na końcu składu dodane, tylko to faktycznie są składniki aktywne, które naprawdę fajnie zmiękczają skórę, szybko się wchłania, naprawdę pozostawia takie przyjemne uczucie nawilżenia ciała, więc to jest taki mój faworyt, jeżeli chodzi o tego typu rzeczy. I tak naprawdę to też pokazała mi Koleżanka. Jeżeli chodzi o markę Marrakech, oni głównie też zajmują się produktami do włosów. Ich wszystkie produkty są właśnie wegańskie, nie są testowane na zwierzętach, więc to jest taka naprawdę typowa wegańska seria. Akurat ja stosowałem tylko na tą chwilę to masło, ale chętnie właśnie zastosowałbym ich serię do włosów, żeby zobaczyć, jak ona się sprawdzi. Więc jeżeli chodzi o to masło Artego, to tamto na przykład do plecaka, żeby móc sobie zaaplikować, a na przykład ten taki większy słoik właśnie fajnie sprawdzi się w domu, jeżeli chcemy utrzymywać skórę w dobrym nawilżeniu. Ja go też podarowałem mojej mamie między innymi pod choinkę i też właśnie mówi, że jest naprawdę z niego zadowolona. Także to nie jest tylko i wyłącznie moja opinia, ale także opinia mojej mamy. A jak wszyscy wiemy, mama wie najlepiej. Ono również jest dostępne w sieci sklepów Fale Loki Koki, także jeżeli bylibyście zainteresowani jego zakupem, to jak najbardziej tam na pewno je znajdziecie. I ostatnim produktem, o jakim chciałem opowiedzieć, jest właśnie krem do rąk w piance marki Pibuja. Jeżeli jeszcze nie widzieliście mojej recenzji kosmetyków Pibuja, to tutaj macie ją w karcie. Serdecznie zapraszam. Tam omówiłem wszystkie kosmetyki, jakie są w tej chwili dostępne, jeżeli chodzi o markę Pibuja. Jeżeli chodzi o ten krem, to przede wszystkim jest w nim fajne to, że on ma konsystencję pianki. Też bardzo szybko się wchłania. To jest dla mnie na przykład mega ważne i przypuszczam, że nie tylko dla mnie. To jest m.in. olej kokosowy i migdałowy, także wszystko to, co jest dobre dla naszych dłoni. Również nie ma tutaj żadnych sztucznych składników, wszystko jest naturalne, nie było testowane na zwierzętach, jak najbardziej ekologiczne, bo tak naprawdę plastikowa jest tylko tutaj ta zawleczka i dozownik. No i właśnie forma tej pianki sprawia, że naprawdę fajnie się je aplikuje. Ta pianka jest sama w sobie taka mięciutka jak chmurka, także <laughs> naprawdę sam fan jest w tym, żeby sobie to zaaplikować. Ja teraz akurat trochę za dużo tego wziąłem. Jest również pozbawiony SLS-ów, SLES-ów, wszystkich takich dziwnych ulepszaczy, spulchniaczy czy tego typu rzeczy, więc naprawdę bardzo fajny produkt. Również go polecam. Stosuję go od niedawna właściwie, ale naprawdę założę się, że będzie również jednym z moich ulubieńców, jeżeli chodzi o kremy do rąk. Ja Wam pokazałem właściwie tutaj trzy takie moje ulubione, więc mam nadzieję, że któryś z nich przypadnie Wam do gustu i również po niego sięgniecie. Więc jeżeli chodzi również o markę Pibuja, to jak najbardziej polecam krem do rąk. Jak i oczywiście inne ich kosmetyki, no ale akurat o pielęgnacji dłoni jest ten film. Pokazałem Wam trzy moje ulubione produkty do pielęgnacji dłoni, które naprawdę sprawdzają się, jeżeli chodzi o obecną sytuację w kraju, na świecie, o suche dłonie. Także to są rzeczy, które mi się sprawdziły, dla mnie są naprawdę dobre. Polecam je Wam, mam nadzieję, że któryś z nich przypadł Wam również do gustu. Dajcie znać, czy znaliście którykolwiek z tych produktów. Jeżeli któregoś używaliście, to również dajcie znać, jak Wam się sprawdził, jak Wam się podobał. A ja na tę chwilę bardzo serdecznie Wam dziękuję. Pamiętajcie, żeby zostawić po sobie łapkę, zostawić po sobie komentarz właśnie ze swoją opinią o tych produktach, jeżeli ich używaliście.
Oraz nie zapomnijcie również o subskrypcji, abyście mogli być ze mną na bieżąco i na bieżąco oglądać wszystkie moje filmy, recenzje. Jeżeli jesteście zainteresowani, będzie mi niezmiernie miło. Zapraszam Was oczywiście również na mój Instagram, tam możemy być ze sobą wszyscy na bieżąco, co u mnie słychać, co robię, co nowego przygotowuję, więc serdecznie zapraszam. A ja na tą chwilę już się z Wami żegnam. Dzięki bardzo za oglądanie i trzymajcie się, na razie, cześć!